Rozmowa poranka.
W studiu Radia eM teraz wiceprezydent Chorzowa Marcin Michalik. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie prezydencie, zanosi się na to, że będzie te sto milionów złotych na budowę stadionu Ruchu Chorzów. Już mówiło się o tym i na Radzie Miasta i były takie sygnały, natomiast tak jakby pan premier potwierdził to na spotkaniu z kibicem, tak można powiedzieć.
Przez ostatnie kilka miesięcy mamy do czynienia z absolutnie takim rollercoasterem, jeśli chodzi o stadion Ruchu Chorzów i, i też siłą rzeczy grą Ruchu w Chorzowie, bo najpierw problemy, że nie, nie chcę użyć słowa katastrofa techniczna <clears throat> z oświetleniem, co spowodowało, że Ruch nie może grać w Chorzowie. To myślę, że wszystkim już tak ostatecznie pokazało, że no stadion przy Cichej, który ma już swoje lata, jednak jest stadionem, który wymaga absolutnie modernizacji, nie tylko ze względu na wymogi dwudziestego pierwszego wieku, komfort, ale także ze względu na stan techniczny. Było to przedmiotem sesji, ostatniej sesji Rady Miasta, kiedy to jasno zostało powiedziane, że inwestowanie w ten stadion jest bez sensu. To są ogromne koszta. A,
sto milionów złotych powiedzmy i kolejne sto milionów złotych, które musiałoby dorzucić miasto, jeżeli faktycznie do, te, do tej budowy stadionu by miało dojść.
tak, kosztorysy pokazują, że to jest kwota dwieście milionów złotych, to też mniej więcej odpowiada aktualnie przeprowadzonym inwestycjom tego typu tutaj na Śląsku i w skali w kraju, czyli dwieście milionów złotych są ogromne pieniądze dla, dla, dla Chorzowa. W zasadzie można by w sporej części poza zasięgiem. Natomiast pojawił się taki game changer, jak to tak mówiąc, trochę w sporcie, trochę w polityce. Pojawiła się <laughs> w publicznym, najpierw w rozmowie z pana prezesa Siemianowskiego, z panem ministrem sportu, <clears throat> przepraszam, panem Bortniczukiem, informacja, czy też sygnał, że istnieje możliwość pozyskania specjalnej dotacji na potrzeby tej inwestycji, na potrzeby budowy stadionu Ruch Chorzów. Później to pan premier wstępnie zasygnalizował w Siemianowicach Śląskich, pan premier Morawiecki na, na konferencji prasowej. Później to gdzieś było przedmiotem spotkania z jednym z kibiców Ruchu.
Nie jest wam troszkę żal, że pan premier zaprosił właśnie kibica Ruchu, a nie na przykład pana prezydenta Kotale albo właśnie yy, pana? To tak dosyć yy, dziwnie to wybrzmiało, prawda? Jak kibic ogłosił, że mamy tutaj te sto milionów.
No, na razie nie mamy, na razie to jest, to jest obietnica, która już kilkakrotnie padała, ale liczę, że te słowa, które, które się pojawiły w różnych rozmowach, w różnych okolicznościach, staną się faktem, bo ja bym powiedział tak, zgoda buduje wszystkie ręce na, na, na pokład i to myślę, że będzie duży sukces przede wszystkim dla, dla Ruchu, kiedy będzie miał swój stabilny dom, kiedy będzie miał stadion, który absolutnie będzie który jest mu potrzebny i który, który, który spełni jego oczekiwania. Mówię o klubie, mówię także o zarządzie, mówię o piłkarzach i kibicach. Więc w tym
Wiadomo już, kiedy spotkacie się z premierem, bo wiemy, że pan prezydent Kotala też poprosił o wyznaczenie takiego spotkania, terminu. Czy już ten termin jest znany? Chciałbym dopytać.
tak, wysłaliśmy oficjalnego maila z prośbą do, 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 do pana premiera o spotkanie, do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.
Mhm.
Wiem, że to trafiło już w ręce ludzi, którzy pracują nad jego kalendarzem. Natomiast no, oczywiście, że kalendarz pana premiera jest napięty. W tej chwili pan premier jest w Stanach Zjednoczonych, więc trudno, żeby w tej okolicznościach przy, spotykał się z Chorzowem. Natomiast czekamy na sygnał. Myślę, że mam nadzieję, że po jego powrocie do Polski będzie to, to możliwe. Wystarczy sygnał, przyjeżdżamy do, do Warszawy, rzucamy wszystko tutaj w Chorzowie i, no i pędzimy. Więc przed nami takie rozmowy nie tylko po raz kolejny o, o, o tej stu milionów złotych, ale przede wszystkim jak możemy stworzyć pewną mapę drogową, by te pieniądze trafiły na konto Chorzowa, by, byśmy mogli no, rozpoczynać procedurę przetargową. Tak? Bo
No właśnie, to powiedzmy, panie prezydencie, no bo cały czas gdzieś tam ten projekt jest. Nawet zdaje się, że w tym roku, gdyby kibice znowu chcieli obchodzić urodziny makiety, to byłyby chyba ósme nawet. Pytanie, czy będziecie korzystać właśnie z tego gotowego projektu, czy gdzieś tam uwzględniając pewne zastrzeżenia jeszcze coś będziecie robić, no, no nie wiem, etapowo może, pierwsza, druga, trzecia trybuna. Jak to będzie wyglądać, jeżeli faktycznie będą te pieniądze?
projekt jest, projekt jest gotowy, on oczywiście wymaga pewnej, pewnego liftingu, ponieważ no, sytuacja, jeśli chodzi o przepisy prawa, jest dynamiczna, więc trzeba to dostosować do, do aktualnej sytuacji prawnej. Kosztorys również przeliczyć raz jeszcze. Natomiast projekt jest, jest gotowy. Stworzenie nowego projektu to jest no, minimum dwa lata.
Mhm.
Oto, najpierw, czyli i również to są dodatkowe koszty. To jest,
A nie za mało tych kibiców będzie? No bo tam zdaje się chyba tylko do szesnastu tysięcy, tak? Jest przewidziany ten projekt.
ja bym powiedział tak, na mecze Ruchu może przyjść i trzydzieści tysięcy ludzi, jak to było na Wielkich Derbach Śląska, i może przyjść i trzy tysiące.
W Gliwicach się aż wylewa z tego stadionu.
Tak, no niewątpliwie Ruch teraz ma świetną pasę od dwóch, trzech lat, kiedy rok po roku awansuje, zwycięża. Te zwycięstwa niosą ruch do przodu i także ta frekwencja jest doskonała, więc ten stadion w Gliwicach jest za mały. Ten stadion, który jest zaprojektowany, jest stadionem na szesnaście tysięcy miejsc, więc on pokazuje, że jego zapełnienie jest już jednym z najlepszych wyników w całej, w całej Polsce. Tak, szesnaście tysięcy to jest frekwencja, która bardzo rzadko w Polsce się spotykana. Przy tej, przy tej grze Ruchu i, i, i przy tym potencjale kibicowskim oczywiście jest to możliwe.
Mhm. W dwa tysiące dwudziestym szóstym faktycznie zasiądziemy na tym nowym stadionie. To jest, panie prezydencie, realne? Czy to jeszcze tyle rzeczy musi się zdarzyć, że trudno tutaj jeszcze tak deklarować?
De, tyle deklaracji padło, że ja już teraz nie zaryzykuję, powiem tak, super będzie. Natomiast na, na pewno musimy to robić krok po kroku. Kolejnym krokiem, który jest absolutnie niezbędnym, jest a spotkanie z panem premierem, B, dopięcie kwestii finansowania, mówię tu o finansowaniu z budżetu państwa, bo bez tego nie stać nas na wybudowanie całego stadionu, nie stać nas na to, żeby włożyć dwieście milionów złotych. Jesteśmy miastem średnim, niedużym jak, jak inne miasta, które które takie inwestycje realizują. Więc chcemy iść krok po kroku i o tych krokach możemy mówić. Kolejnym krokiem jest spotkanie z panem premierem i panem ministrem Bortniczukiem. Liczymy na to spotkanie i liczymy, że uda nam się te formalności jeszcze przed wyborami dopiąć. Także to będzie jakiś konkret, nie tylko obietnica, bo, bo na podstawie obietnicy my nie możemy ruszyć się z budową.
No jeżeli chodzi o różne deklaracje, to deklarować trzeba się też szybko co do tego, gdzie Ruch Chorzów będzie grać w przyszłym sezonie, no bo zdaje się, że do piętnastego kwietnia trzeba wniosek licencyjny wysłać. No i właśnie, jak to był, jak to będzie? No wiemy, że Gliwice, może Stadion Śląski jest w odwodzie?
Obydwa, obydwa stadiony, o obydwu stadionach myśli klub. No niewątpliwie moim zdaniem dobrym rozwiązaniem na czas budowy stadionu jest właśnie gra w Chorzowie, gra na Stadionie Śląskim. Zawsze to jest jednak gra w Chorzowie, zawsze to jest jednak stadion, który jest znany też kibicom, który jest w, w, od cichej w linii prostej może za dwa kilometry, może nawet mniej, więc jest to bardzo blisko od aktualnego stadionu klubu Ruch Chorzów. Natomiast klub w tej chwili rozważa dwie lokalizacje. Być może będzie grał część meczy tu, część meczy tu. Spotkaliśmy się, spotkaliśmy się z panem marszałkiem Czopikiem w tej, w tej sprawie. Tutaj zadeklarował pełną wolę współpracy. Mamy to też na piśmie. Więc myślę, że jest szansa na nowe otwarcie, jeśli chodzi o Stadion Śląski. Myślę, że ten baner, który się pojawił na stadionie, zakaz gry w piłkę, będzie tylko żartem.
Na ostatniej sesji Rady Miasta cytował pan pana prezesa Stadionu Śląskiego, pana Widerę, że on się modli o to, żeby już było po meczu z Wisłą Kraków, no to gdyby mieli cały sezon Ruch Chorzów grać, no to zupełnie by już wzrosła ta pobożność.
Zostawmy pobożność pana, pana prezesa z boku. Niewątpliwie inaczej wygląda też organizacja całego sezonu, inaczej wygląda organizacja tylko jednego meczu. O wiele
Ale tę bieżnię by się dało jakoś tak zabezpieczyć, tak?
tak, da się to, da się to zabezpieczyć, da się też trochę po, poukładać inaczej kalendarz imprez na stadionie, biorąc pod uwagę potrzeby ruchu Chorzów. No ja mam nadzieję, że przez najbliższe kilka lat no to właśnie Stadion Śląski będzie domem dla, dla, dla klubu i da się tym zupełnie inaczej zarządzać. Trzeba też pamiętać, że wkrótce rusza, ruszają zmiany organizacyjne na Stadionie Śląskim, bo Sejmik powołał już jednostkę budżetową, która tym się będzie zajmować, więc spółka kończy swój, swój bieg, spełniła swoje zadanie, zmodernizowała Stadion Śląski, natomiast będzie to już nowa ekipa, nowi ludzie i kto to będzie, tego nie wiem.
I tak na koniec, panie prezydencie, zapytam, no bo wszystko wskazuje na to, że będzie te sto milionów, być może jeszcze nawet dodatkowe dwadzieścia trzydzieści na prace przygotowawcze, no ale jednak kolejne sto milionów musi dołożyć miasto. Jak pan prezydent tak śpi, to nie budzi się w nocy i nie myśli sobie, kurczę, sto milionów to jest tyle pieniędzy, a może jednak mieszkańcy Chorzowa wcale tego nie chcą.
No w Chorzowie są różne głosy. Część mieszkańców kibicuje ruchowi, część mieszkańców uważa, że to lepiej wydać pieniądze na inne cele, ale myślę, że niewiele jest mieszkańców, którzy, który chciałoby, żeby ruch przestał istnieć. Bez stadionu ruch będzie miał ogromne problemy, by, by patrzeć spokojnie w przyszłość. Więc jest to no, ważny element dla Chorzowa, ważny element tożsamości tego miasta. No jest to potrzebne, natomiast też musimy patrzeć na nasze możliwości, dlatego ta dotacja jest absolutnie rzeczą potrzebną i niezbędną do tego, żeby pójść do przodu. A ten ogromny wkład własny to też jest to spore wyrzeczenie, trzeba powiedzieć, bo inne inwestycje nie będą realizowane, jeśli będziemy musieli przez kolejne lata a, wziąć ogromny kredyt, czyli sto milionów złotych albo więcej, a, no i ten kredyt potem spłacać.
O tych inwestycjach i dylematach mówił Marcin Michalik, wiceprezydent Chorzowa. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
Radio eM sto siedem i sześć F M.